Siemaneczko, witajcie w nowym sezonie 2024. Czas zacząć coś działać na budowie. Mamy połowę marca. Wcześniej nie było okazji przyjeżdżać. Nie było za bardzo też czasu i pogody. Przez zimę udało mi się rozszalować szalunki pod strop, pod wieńce. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ostatni film, który nagrałem w zeszłym roku, był z układania stropu Rector. Pokazywałem Wam, jak to wyszło finalnie złożenia. Później nie było czasu już nagrać, bo pogoda się skiepściła. Czas gonił, żeby to zalać. W sumie parę dni po zalaniu przyszło jakieś tam ochłodzenie i nie było nawet czasu, żeby to pokazać. Także teraz Wam pokażę, jak to wygląda i zrobimy krótkie podsumowanie stropu, w sumie całego parteru, koszty, jak to finalnie mi wyszło. Także zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy w salonie. Tak się prezentuje strop od dołu, schody. Tak wyszło finalnie. Wydaje mi się, że bardzo dobrze. Zachowane wszelkiego rodzaju proporcje wysokościowe, jak i na głębokość, także wygodnie się po nich chodzi. Trochę było przez zimę tutaj rozkręcania tych szalunków, a jakieś miejscami powstały niepodlane betonem podczas zalewania pod tymi belkami, no ale to tam sobie uzupełnię, to nie ma z tym problemu. Chodźmy na górę. Zacząłem ostatnio, byłem w jakiś dzień i pierwszą warstwę wymurowałem sobie. Też nie miałem czasu tego nagrać nawet. O, finalnie tak wyszedł strop. Nie jest źle, powiem wam. Są jakieś tam pofałdowania, no ale ciężko było tego uniknąć tak naprawdę. Używałem łaty wibracyjnej. Zalewaliśmy w trzech. Jedna osoba na pompie siedziała, druga osoba tak naprawdę rozgarniała ten beton i wibrowała, a trzecia osoba na początku to zajmowała się schodami, żeby je ładnie tutaj wypucować i wygłaskać. Także trzy osoby do zalewania to jest takie minimum. Chłopaki mi pomogli, także jestem im bardzo wdzięczny za to. No i co, tak to wyszło.
Powierzchnia, ci co nie oglądają, to zabudowy domu to jest 140 metrów, 10 na 14. Powierzchnia użytkowa parteru to jest około 118 metrów kwadratowych. I powierzchnia góry użytkowa to jest 60, czyli łącznie tam około 180 metrów kwadratowych. Tu są wszelkiego rodzaju deski, które mi zostały z rozszalowania. To muszę je teraz tak naprawdę poprzeglądać, co się nadaje, co nie, porozkręcać <clears throat> tak naprawdę i poskręcać wszystko od nowa na górę. A jeszcze jakaś deska nawet tu została do rozszalowania, nie było, nie zauważyłem. Przepusty mam porobione. Tu mamy pod odpowietrzenie WC-ta z łazienki. Tam są takie duże przepusty. Ten jeden przepust jest do sypu do pralni, a te dwa są przepusty do szachty takie do rekuperacji na górę. Tu mamy przepust kanalizacyjny do odpływ do wanny na górę. I tutaj mamy przepust spust do WC-ta w łazience na górze. I tu mamy przepust wentylacyjny do okapu. W domu będzie rekuperacja. Także, no i mamy komin. Komin jeszcze do wymurowania mi został. Także czeka sobie spokojnie. Przyjdzie na niego pora. No dobra, to może przejdźmy do podsumowania kosztów. Finalnie, ile to mnie kosztowało, żebyście mogli mniej więcej sobie sami mieć wiedzę na to, co ile może kosztować tak naprawdę. Dobra, to zaczynając od początku, mamy tak. Pustaki. Aha, papa to miała mi została ze stanu 0, więc papy nie kupowałem. Później miałem pustaki. Miałem Ytonga 20, Ytonga 600, klasy 600, wysokości 20 cm. Udało mi się kupić go od sąsiada, który nie wykorzystał go tak naprawdę na budowę wyższego piętra i na budowę garażu, także kupiłem od niego tak naprawdę 1173 sztuki. Łącznie za nie dałem 12 270 z transportem, bo tam wypożyczyłem sobie taką kopareczkę, która mi przywiozła to z działki obok na moją działkę. Finalnie koszt jednego bloczka 10,46 zł. Także wydaje mi się, że jest to bardzo dobra cena jak na zeszły rok. Także spoko.
Co dalej? Łączniki do ścian. Niektórzy widzieli łączniki do ścian, które kupowałem, pokażę Wam. Tego typu. Do łączenia ścian działowych. Później nie montowałem. Mam na niektórych ścianach działowych zamontowane do samej góry, ale nie wszędzie, później gdzieś zapomniałem. Za nie zapłaciłem 64 zł. Drut wiązałkowy zużyłem 10 kg na zrobienie zbrojenia. Tutaj tych wszystkich słupów i co tam dalej, słupów, nadproży, no i nawiązanie stropu. 10 kg to jest 84 zł. Szpaksy do skręcania szalunków. Tutaj sporo tego poszło, bo aż prawie 500 zł. W sumie po podliczeniu to jest około 2350 sztuk szpaksów różnej długości 360, 80, 45 i 100. Także sporo tego. Pręt gwintowany i nakrętki do szalunków też używałem. To jest z podkładkami, to jest 167 zł. Wyszło mi 26 sztuk prętów jednometrowych i kilogram nakrętek. Rurka szalunkowa 140 zł 200 sztuk. Dystanse do zbrojenia 95 zł. Kupiłem 1000, wykorzystałem tylko 500. Nadproża zewnętrzne, czyli mamy te duże nadproża nad oknami gotowe typu L. Kupiłem 6 nadproży. Łączna wartość 1038 zł, 173 zł za sztukę. Jakby tak przeliczyć. Tam z transportem już mówię cenę. Hydroizolacja, a to papa był, a nie, faktycznie papa jest. 3 rolki kupiłem po 7,5 metra kwadratowego, 450 zł. Cement do murowania pierwszej warstwy zużyłem 5 worków cementu plus 2 worki zaprawy murarskiej, 104 zł. Cement do nadproży zużyłem jeden worek, dokupiłem za 26 zł. Zaprawa murarska do cienkich spoin. Tutaj używałem solbeta białego. Zużyłem 42 worki po 22 zł za worek, co daje nam 925 zł.
Deski do wieńca. Dalej mamy deski do wieńca. Desek do wieńca nie używałem, nie kupowałem, bo miałem z tego, co tutaj miałem wcześniej. Wykorzystałem. Jedynie kupiłem płytę OSB 25 mm grubą na stopnie do schodów. Tutaj zamówiłem sobie już na gotowo wycięte na szerokość i na wysokość. Także polecam takie rozwiązanie. Strop Rector wyniósł mnie w sumie 25 540 zł, czyli najwięcej. Stal do zbrojenia 740 zł. Poszło 7 prętów FI 12, 11 prętów FI 10. No to tyle potrzebowałem na zazbrojenie stropu. Beton na zalanie stropu i schodów to mamy 7700. Stal na zbrojenie schodów 750 zł. Tutaj poszło 15 sztuk. Stal na zbrojenie wieńca, rdzeni i podciągów to mamy 3900 zł. Poszło 6 sztuk FI 12 i 64 sztuki FI 16, przepraszam, 6 sztuk FI 16 i 64 sztuki FI 12. Beton na zalanie nadproży i rdzeni 2,5 metra sześciennego B25 1450 zł. Co dalej? Stępy budowlane do stropu kupiłem od sąsiada po 4 zł za sztukę, 125 sztuk 500 zł. Cement do wymurowania komina to nie wymurowałem, a kupiłem. Worki gdzieś na coś przepuściłem. 41 zł 3 worki kupiłem. Komin systemowy 2 250 zł. Firmy Rauch 8,5 metra, 8,5 metra wysokości. Jest to, pokażę Wam, jest to komin Rauch typu bodajże Universal z jedną komorą wentylacyjną, ale tą komorę wykorzystam sobie na jakiś przepust na dach, może do jakiejś anteny czy coś, jeszcze nie wiem. No i ja w sumie by to było tyle i tam dałem chłopakom, koledze za pomoc 4 stówki, jak tam był u mnie, pomagał, także żeby nie było. I łączny koszt wykonania tego stanu, co widzicie, czyli parteru, schodów, stropu, wyniósł mnie 59 647 zł.
Także, no co, no sporo tego było, jest. Także cena wydaje mi się dosyć spoko. No i na tą chwilę robi nam się kwota od pierwszej wbitej łopaty w ziemię 91 647 zł. No i co, robię teraz poddasze na górze. Także tam to już podsumuję Wam w kolejnym filmiku, ile mi wyszło później zrobienie tej ściany kolankowej. No, zostało mi trochę pustaków z rektora. Także 91 tysięcy spoko. Myślę, że no w stówce powinienem się bez problemu zmieścić z górą i w sensie ze ścianą kolankową i z betonem. No ale to zobaczymy. No w tym roku plany są takie, żeby zrobić dach, ale to w kolejnych filmikach oglądajcie, bo myślę, że warto. Pokażę Wam ciekawe, fajne rozwiązanie na zrobienie dachu. Także dzięki za oglądanie i co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, pozdrawiam. A, no i nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeżeli filmik Wam się podobał, i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego dalej nie robicie. Pomoże mi to bardziej się zmobilizować do kręcenia większej ilości filmików w przyszłości. Dzięki, na razie.